Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Pierwsza zasada coachingowa to taka, że każdy z nas posiada wszystkie potrzebne zasoby, żeby zrealizować swoje cele. Czyli wszystko, czego my najbardziej potrzebujemy, jest w nas. Właściwie nie ma sytuacji takiej, żebyśmy sobie w życiu nie poradzili. Pomyśl sobie, czy kiedyś spotkała Cię taka sytuacja, żebyś nie mógł, nie mogła sobie z czymś poradzić. Nie. Jest trudno, jest bardzo trudno, ale z każdej, nawet najtrudniejszej sytuacji potrafisz wyjść, potrafisz ją naprawić, potrafisz sobie ogarnąć to, jeżeli tylko chcesz. Dlaczego? Ponieważ ty masz wszystko. Ty w swoim wnętrzu i w sobie masz wszystkie predyspozycje, wszystkie możliwości, wszystkie talenty i wszystkie zasoby, które są ci potrzebne. Ty nic innego nie potrzebujesz. Potrzebujesz czasami zastanowić się, potrzebujesz czasami poszukać, potrzebujesz czasami spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy. Potrzebujesz czasem pomocy z zewnątrz, żeby ktoś ci pewne rzeczy uświadomił. Ale jeżeli zaczynasz pracować nad sobą, zaczynasz pracować nad swoim rozwojem, to pierwszą rzeczą, którą coach, którą mentor, czasami terapeuta ci uświadamia, że ty to wszystko masz. Ty czasami nawet nie wiesz, co ty masz. Ty czasami nie doceniasz, co ty masz. Ty czasami musisz sobie zrobić porządek gdzieś tam w środku, uświadomić pewne rzeczy. Ale wszystko jest w tobie. Wszystko, czego potrzebujesz, wszystko, czego zapragniesz, bo niebo nie ma limitu i my też nie mamy limitów. Czasami nasze ograniczenia są w głowie, czasami masz błędne przekonania, czasami zapętlisz się gdzieś tam, ale pomyśl sobie, że tak właściwie To ty potrzebujesz tylko zajrzeć do siebie, żeby rozwiązać swoje wszystkie problemy, bo nikt inny za ciebie ich nie rozwiąże. Jak idziesz do terapeuty, szukasz pomocy, czy ktoś wejdzie w twoje ciało i rozwiąże za ciebie? Nie, on cię tylko pokieruje, ale ty i tak sam, sama musisz z tym zrobić porządek. Więc ty masz wszystko, czego potrzebujesz. Zacznij z tego korzystać. Miłego dnia.